Witam wszystkich w moim najnowszym filmie o modach w Minecrafcie, a jest to Floating Ruins mod. Jak widzimy, ja teraz stoję właśnie na takiej latającej wyspie. Ogólnie to ten mod nie dodaje żadnych nowych bloków i powinien on zostawiać i tak, ogólnie ten mod polega na tym, że wprowadza nam nowe struktury, właśnie takie latające wyspy. Zaraz. Już. I właśnie takie latające wyspy. Teoretycznie one zostawią taki krater, ale są... No nawet go widać. Widać ten krater tutaj. No, ale to jest pod wodą, więc to wbijamy. O kurde! What the... To są na... Rybików? To czemu masz? Tutaj jest cała masa tych creeperów. O proszę, one sobie wyszły. Możemy sobie spokojnie tam. A tutaj, pod tym blokiem tego znajdujemy różne rzeczy. No tutaj widzimy atrament, strzały, mleko, wiadro z wodą i obrazy. Takie nietypowe rzeczy jak na, wiadomo, jak na biomy. Jak na biomy. Raczej w lochach niczego takiego nie znajdziemy, czy w świątyni. Dobra. Widzimy się przy następnej wyspie. Znalazłem nową wyspę. Aczkolwiek jest to tutaj, jak widzimy, wyspa w tym samym biomie. Bo to może to jest dziwne, może się to wydawać dziwne, ale te wyspy wyglądają różnie w zależności od biomów. To nie są wcale takie same wyspy. Więc ja się znowu znalazłem nad oceanem. Znowu koło nabuzowanych creeperów. Ale tym razem znalazłem tutaj 6 węgla, 2 wiadra, 2 ciastka, 6 netherowych brodawek i 2 obrazy. 2 wiadra? What the hell? O, widzimy się przy... A, jeszcze chcę przypomnieć jakąś siłę rażenia. O nie. Zrespię tutaj zombiola. Zrespię tutaj masę.
Czy czujesz się nieswojo, creeperku? Gincie szmaty. No dobra, widzimy się przy następnej wyspie. I po raz kolejny wyspa na oceanie. Tylko że tym razem mamy ją taką z kawałkiem oceanu. Weźmiemy dla siebie kawał oceanu. No i znowu creepery, tylko że tym razem jeden nie naładowany. I tym razem o. To jest, jak ja go nazywam, respirator. O, zmienił się. O, trochę dziwne. No ale trudno. Tutaj znajdziemy złote jabłko. Wow! Koks! Jasno 12 jasno pyłu, no to znaczy 3 glowstone'a. 3 netherowej brodawki, wiadro z wodą i jajko. I creeper. Wypij jeszcze to mnie mleko. Pij! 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 Uuu, creepery umieją pływać. Pierwsze słyszę. No może nie pierwsze, ale... Dobra. No to szukam następnej wyspy, która mam nadzieję będzie ciekawsza. Mam! Mam nową wyspę! Inną, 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 ale taką już widziałem w filmie na YouTubie. To jest wyspa Ziglo. Co jest w środku? Pokaż kotku, co masz w środku. What the hell, spawner wilków? Złych wilków? Wytw. Nienormalne. A co mamy w skrzynce? No, 4 szmaragdy, 4 TNT. Hełm i to. Fajnie. Przy okazji. Przy okazji wysadzimy tę budę. Jej! Jej! Nie, to nie pisze się tego zapalniczka. Pisze się K, Ż, E, siwo. Krzesiwo.
Wow, przygotujmy się na wybuch. Kabum! Tyle z tego zostało. To jest tej latającej wyspy. Ogólnie to zainspirowałem się tym, że chcę znaleźć twierdzę. Time set 0. Poinformuję, jak